Szczęść Boże! Właśnie uruchomiłeś podcast Tak na Serio, czyli ruchu wspierającego przede wszystkim modlitwą wszystkich powołanych do małżeństwa. Ja nazywam się Maciej Dalibor, jestem księdzem, salwatorianinem i zapraszam Cię dziś do cotygodniowej refleksji nad Słowem Bożym Niedziela na Serio. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan. Ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Miłość jest z Boga. Słyszymy dziś w drugim czytaniu świętego Jana Apostoła. Poza tym zdaniem mamy sporo innych mówiących dziś o miłości. Jest informacja, że Ojciec miłuje Syna, a Syn podobnie swoich uczniów. Słyszymy też, że jeśli ktoś nie kocha, to znaczy, że nie zna Boga.
Również dziś w Słowie Bożym pokazane nam jest, że miłość to danie nam przez Ojca swojego Syna, że Jego oddanie za nas życia jest najwyższą formą miłości. W końcu zachęceni jesteśmy, by w miłości trwać, bo, i to jest finał dzisiejszej liturgii słowa, Bóg jest miłością. Liturgia tej wielkanocnej niedzieli skupia nas na miłości. Dlaczego? Zbliżamy się już do wniebowstąpienia Pana Jezusa. To jest do kolejnego ważnego momentu na drodze wiary. Momentu kolejnego przełomu, w którym apostołowie będą się na nowo uczyć relacji z Panem Jezusem, na nowych zasadach, kiedy będą zaproszeni do pogłębionego życia duchowego, kiedy będą musieli na drodze życia wewnętrznego w zupełnie inny niż dotychczas sposób szukać odpowiedzi na pytania, szukać rozwiązań, wskazówek, myśli, tego, co chce przekazać im Pan Bóg. Dotąd mieli u boku w sposób fizyczny Jezusa, którego można było w każdej chwili o coś zagadnąć, którego widzieli, mogli zobaczyć Jego mimikę, mogli Go o coś zapytać, usłyszeć odpowiedź. Już za chwilę będzie inaczej. Będą potrzebowali mocy z wysoka, Ducha Świętego, by temu wszystkiemu podołać. Nie dalej jak tydzień temu Pan Jezus mówił w Ewangelii: beze mnie nic nie możecie uczynić. Tak sobie myślę dzisiaj, że snując te refleksje w ramach Tak na serio, że również i wasze małżeństwa są przecież dynamicznymi wspólnotami, w których dziś jesteście już inni niż było to rok temu czy wcześniej. Zmieniacie się. Zmienia się świat wokół was. Urodziły się wam dzieci, a może ciągle na nie czekacie, co może powodować bardzo konkretne frustracje. Wasze dzieci rosną, z małych, pociesznych, szukających zawsze waszej pomocy, stają się samodzielne, być może kwestionujące wasz sposób bycia i wasze zasady. Przecież wy sami ciągle uczycie się samych siebie, także siebie nawzajem. Może przychodzi czas, w którym odarci zostaliście z wzajemnej fascynacji sobą, a może wita was kryzys wieku średniego. Tak czy owak, każdy z nas idzie do przodu i ważne, by wiedział, dlaczego idzie i dokąd idzie. Liturgia Słowa dzisiaj dotyka i tego tematu.
Pan Bóg posłał na świat swojego Syna. Po co? Abyśmy życie mieli dzięki Niemu. To jest cel. Wiadomo, że nie chodzi o to biologiczne życie, bo to już jest naszym udziałem. Chodzi o to dalej, o to po drugiej stronie, chodzi o to w wieczności. To jest naszym celem, tym głównym, podstawowym. Mieć życie, pełnię życia dzięki Synowi Bożemu, dzięki Jego staniu się człowiekiem, dzięki Jego męce, śmierci, zmartwychwstaniu, wstąpieniu do nieba, zesłaniu Ducha Świętego. Innymi słowy, powie to dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii, że mówi to wszystko po to, żeby nasza radość była pełna. Cel też nam jest pokazany w innym miejscu w Ewangelii dzisiejszej, abyście szli i owoc przynosili i by owoc wasz trwał. Tak jak już powiedziałem, głównym celem naszego życia jest świętość, jest życie wieczne z Bogiem, w wiecznej szczęśliwości, w wiecznej radości. Ale celem drogi naszego życia, również tego małżeńskiego, waszego, są też owoce, których mamy smakować już tu w doczesności, trwałe owoce, abyście szli i owoc przynosili idąc, czyli będąc jeszcze tutaj na ziemi. To też jest celem, żeby już tutaj na ziemi doświadczać, móc smakować trwałych owoców. Na tych owocach zakończyła się nasza poprzednia niedziela na serio przed tygodniem. Pisałem tam na końcu: moja codzienność ma szansę stać się miejscem objawienia łaski Boga. Miejscem, które zapłodnione Bożym Słowem zaowocuje miłością. Da trwałe owoce. A trwałe będą wtedy, kiedy będą owocami miłości. Ważne, żeby w obliczu kolejnych etapów w tym waszym małżeńskim życiu odwoływać się do celu, jaki obraliście na początku. Może trzeba ten cel sobie odświeżyć, bo się zatarł w świadomości. A może przez kolejne różne koleje losu został on jakoś przeformułowany. To wszystko potrzebuje spokojnej refleksji, małżeńskiej rozmowy, co najważniejsze konsultacji z Panem Bogiem, bo może się okazać z perspektywy czasu, pewnego doświadczenia, które nabywacie w swoim życiu, że gdzieś tam na początku w narzeczeństwie określiliście sobie cel, ale on był błędnie określony. Może on był jakimś celem pośrednim. Ale tutaj trzeba mieć przede wszystkim ustawiony jasno kierunek. Super, że chcecie, nie wiem, pojechać z Gdańska do Zakopanego przez Warszawę. Możecie jechać przez Poznań, możecie jechać przez Lublin, da się.
Ale najistotniejsze jest, że docelowo chcecie dojechać do Zakopanego, bo tam macie wynajęty pokój i tam będziecie spędzać piękny tydzień waszych wakacji. Więc ten ostateczny cel, bardzo istotny. Ważne, żebyście go mieli jasno sformułowanego, żeby gdzieś tam w obliczu różnych wydarzeń, trudności, trosk, ale też radości, mieć go ciągle przed oczami, ciągle o nim pamiętać. To jest mój cel i podług niego ustawiać wszystko to, co robicie i jak robicie. Tak, chcemy być święci. Idziemy do tej świętości na drodze życia małżeńskiego, więc to niesie ze sobą bardzo konkretne konsekwencje, bardzo konkretne życiowe postawy. To skupienie na miłości w obliczu dokonującej się przemiany jest ważne. Jezus umacnia w ten sposób swoich uczniów. Podobnie czyni z nami dzisiaj. Powoli będziemy kończyć pełen radości okres Wielkiej Nocy. Być może w ogóle on gdzieś nam już umknął, że w ogóle jeszcze trwa, jest poza naszą świadomością. A może po raz kolejny nie udało nam się w ogóle wejść w klimat Wielkiej Nocy i tego wyjątkowo długiego świętowania. Za każdym razem, kiedy wchodzimy do świątyni, do kościoła, mamy możliwość teraz w okresie Wielkiej Nocy sobie o tym przypomnieć. Widzimy paschał, widzimy figurę Chrystusa zmartwychwstałego. Możemy sobie o tym przypomnieć i po raz kolejny wzniecić paschalny płomień radości. Mogło być też oczywiście tak, tego życzę każdemu z całego serca, że ten płomień nieustannie płonie, aby rozpraszać nasze mroki. Słyszeliśmy w orędziu paschalnym, w Wigilię Paschalną: niech ta świeca płonie, nieustannie płonie, aby rozpraszać mrok tej nocy. To też jest istotą tak naprawdę każdej niedzieli, bo każda niedziela jest taką małą paschą, paschą tygodnia i ma między innymi za zadanie nas umocnić, pokrzepić Bożym Słowem, Komunią Świętą, rozproszyć mroki przeszłości i oświetlić przyszłość. Przecież jest umiejscowiona na pograniczu między jednym a drugim tygodniem. Po całym tygodniu różnych spraw, na początku następnego, cenne jest skupienie się właśnie na miłości, którą ciągle daje nam Pan Bóg, która ciągle dawana nam jest przez Pana Boga. Czyli skupienie się na tym, co jest najcenniejsze.
Zatrzymanie się na tym, że przecież nie jestem zostawiony sam sobie, że Pan Bóg troszczy się o mnie. Za każdym razem w niedzielę chodzi o to, aby skupić się na tym, co właśnie tego dnia chce powiedzieć mi Bóg. I to skupienie się na tym, co Bóg do mnie mówi, to pozwala mi w inny sposób, trzeba, myślę, powiedzieć, bardziej prawdziwy sposób, spojrzeć na moje życie, na moją przeszłość, teraźniejszość, na moją przyszłość. Nic tak dobrze nie robi człowiekowi, jak spotkanie z osobą, która zna się na rzeczy, która przyjmuje, która rozumie, która kocha. Jak spotkanie z Bogiem. I to ma mieć również swoje odniesienie w waszych małżeństwach. One też tego wyjątkowego dnia tygodnia, w niedzielę, potrzebują się skupić na tym, co najcenniejsze. A najcenniejsze, co macie między sobą, to miłość. To miłość, która jest sakramentem. To obecność między wami żywego Boga. Nie na robieniu zakupów, nie na oglądaniu seriali, nie na pracy czy na wykonywaniu zadań z poprzedniego tygodnia. To wszystko nie ucieknie. A szkoda byłoby, by uciekła wam szansa na celebrowanie miłości, na zaczerpnięcie ze źródła, na podpięcie się pod źródło miłości, na bycie ze sobą, takie zwyczajne, proste. Oczywiście trzeba to jasno powiedzieć. Kiedy w codzienności nie wkłada się wysiłku w rozwój miłości, to w niedzielę nie będzie czego świętować. A każda niedziela i wszystkie inne święta, jakiekolwiek by one nie były, mogą stać się po prostu udręką, którą czym prędzej będziemy chcieli zagłuszyć właśnie tymi codziennymi sprawami. Praniem, gotowaniem, zakupami, serialami, robótkami, na które zawsze brakuje czasu, zmęczeniem. Ale będziecie to robić nie dlatego, że to jest ważne, ale tylko po to, by się nie okazało, że żyjecie w miłosnej pustce. Będziecie to robić tylko po to, by zagłuszyć tę miłosną pustkę. I tu wracamy do punktu wyjścia. Bo tak naprawdę nie ma miłosnej pustki.
Ale by to pojąć, trzeba prawdziwie, po chrześcijańsku, tak na serio świętować niedzielę i dać w niej centralne miejsce Panu Jezusowi. Temu, który dziś właśnie najpierw przypomina nam, jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Czyli żyjesz w przestrzeni miłości. I zaraz potem Pan Jezus dodaje dzisiaj: trwajcie w miłości mojej. Celebrujcie miłość. Wspaniale przeżywajcie niedzielę. I zaraz potem Pan Jezus zachęca, to jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. I to jest sedno chrześcijańskiej miłości. Już nie miłuj bliźniego swego jak siebie samego, ale miłujcie się wzajemnie tak, jak ja was umiłowałem. Miarą miłości odtąd jest miłość Jezusa do nas. A Jezus powie, nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. I tutaj jest piękno miłości małżeńskiej, bo wy za siebie nawzajem oddajecie życie. I o to tutaj chodzi. Więc celebrujcie miłość. Najpierw ją od Jezusa przyjmijcie. Potem podzielcie się nią przede wszystkim między sobą, między mężem i żoną. Potem podzielcie się nią z waszymi dziećmi. I potem dzielcie się nią dalej. Trwajcie w Jezusowej miłości, bo ona jest pewna. Pięknej niedzieli. Z Panem Bogiem.